Cześć, witam Was w kolejnym materiale. Dzisiaj chciałam Wam pokazać przegląd palisad różnych producentów. Palisady mają spełniać zarówno funkcję dekoracyjną, ale również konstrukcyjną. Mają tak naprawdę wielorakie funkcje. Mogą być na przykład obramowaniem tarasu, obramowaniem stopni lub można też nimi wykończyć ukształtowanie terenu w ogrodzie. Każdy producent ma w swojej ofercie palisady. Tak naprawdę różnią się one głównie wysokością. Podstawowa zasada przy palisadzie to wkopywanie co najmniej jednej trzeciej jej wysokości do ziemi, po to, aby spełniła swoją funkcję oporową. Można stosować je również jako donicę. Na początek przedstawimy kilka wariantów producenta Polbruk. Mamy palisadę Zen, która występuje w różnych wysokościach: trzydzieści, czterdzieści, sześćdziesiąt, osiemdziesiąt, sto, a nawet sto dwadzieścia centymetrów. Wymiary takiej palisady to jedenaście centymetrów na szesnaście i pół centymetra. Przy wysokich palisadach jest to szesnaście i pół na szesnaście i pół. Występuje w kolorystyce szary, grafit oraz brąz. Palisada Ring to popularna palisada okrągła, która idealnie sprawdzi się do zabudowy po łuku. Występuje w wysokości dwadzieścia pięć i czterdzieści centymetrów w kolorze szarym, grafitowym, czerwonym i brązowym. Jej utwardzona, charakterystyczna struktura to takie granulki betonu. Jej średnica to jedenaście centymetrów. Palisada Hestra jest bardzo podobna do palisady Zen. Jej faktura również jest utwardzona w formie takich granulek betonu. Występuje w wysokości stu centymetrów, a jej wymiary to jedenaście na dwadzieścia. Występuje w kolorze szarym i grafitowym. Nieco inną palisadą jest palisada łamana, która występuje w wysokości trzydzieści i pięćdziesiąt centymetrów o wymiarze osiem na osiem centymetrów. W kolorze paloma, grafit, piaskowy. Jej cechą charakterystyczną jest faktura łamana, która idealnie sprawdzi się w założeniach rustykalnych, ale i nie tylko. Producent Libet posiada w swojej ofercie wiele palisad, między innymi palisady Piedre w kolorze bianco o wysokości sześćdziesiąt centymetrów o wymiarach piętnaście na czternaście i pół, o charakterystycznym wyglądzie naturalnego kamienia. Palisada Madera to palisada betonowa o wyglądzie drewna. Wprowadzi nieco klimatu naturalnego do naszego ogrodu. Występuje w wysokości siedemdziesiąt dziewięć i pół centymetra o wymiarach czternaście i pół na piętnaście w kolorze bianco i grigio.
Palisada trawertyn o charakterystycznej chropowatej nawierzchni o wysokości siedemdziesiąt dziewięć i pół centymetra i o wymiarach czternaście i pół na piętnaście centymetrów występuje w kolorze bianco i grigio. Idealnie będzie się komponowała z płytą o tej samej fakturze. Palisada splitowana to bardzo popularna palisada producenta Libet. Występuje w czterech różnych wysokościach: czterdzieści pięć, sześćdziesiąt, dziewięćdziesiąt oraz sto dwadzieścia centymetrów. W kolorach Bianco Carrara, kasztanowy, Nero i Pastello. Joniec to czołowy producent produktów splitowanych. Wśród oferty ogrodzeń możemy również spotkać palisady. Na przykład palisadę Mogielicę, która występuje w wysokości dwadzieścia, trzydzieści, pięćdziesiąt sześć i sześćdziesiąt centymetrów. Kolorystyka jest bogata, można ją idealnie dopasować do kolorystyki swojego ogrodzenia. Palisada Stone firmy Joniec to również palisada łupana. Występuje w różnych formatach i w różnych wysokościach: dziewiętnaście, trzydzieści cztery, pięćdziesiąt, trzydzieści dwa i pół i trzydzieści cztery i pół centymetra. Posiada również bogatą paletę kolorów. Jak mogliście zauważyć, wielu producentów posiada palisady w swojej ofercie. Różnią się wyglądem, wysokością, strukturą, kolorem. Na pewno znajdziecie coś dla siebie. Jeżeli jesteście ciekawi, jak wyglądają na żywo te palisady i jak można je zastosować i co z nich zrobić, to zapraszam Was serdecznie do ogrodów wystawowych w Katowicach i w Rudzie Śląskiej. Do zobaczenia w kolejnym materiale.